Cześć kochani! Jeżeli śledzicie ShoeLove na Facebooku i ewentualnie Instagramie, to prawdopodobnie jesteście przygotowani na to, co będzie. Obiecałam tam i tam, obiecałam Wam trzy recenzje trzech par butów i to będzie pierwszy filmik. Jutro dostaniecie kolejny, a pojutrze jeszcze jeden. Zaczynam od Adidasów Neo, które pokazywałam Wam i na fejsie, i na Instagramie. Proszę, oto one. Adidas Neo to jest nowa marka działająca od zeszłego roku, właściwie nowa jakby część Adidasa. Nowa marka Adidasa, tak, nowa marka Adidasa po prostu. Od zeszłego roku, od dwa tysiące czternastego roku, to są takie buty, akcesoria, ubrania streetwearowe, więc te buty, które Wam pokazuję, od razu mówię, nie pobiegacie w nich, nie poskaczecie, nie pogracie w tenisa i tak dalej. To jest czysty streetwear, możemy sobie w nich wygodnie chodzić po ulicy. To jest model Lite Racer W, który udało mi się nabyć w fajnej, okazyjnej cenie, bo zapłaciłam za nie tylko sto osiemdziesiąt złotych. W outlecie, jednym takim obuwniczym krakowskim fifty Style, oni zdaje się mają też stronę internetową, ale mają też sklep stacjonarny, gdzie można sobie fajnie przymierzyć wszystko i dopasować. I te buciki kupiłam, tak jak powiedziałam, za sto osiemdziesiąt złotych, natomiast widziałam też na stronach Adidasa już kolekcję na ten rok. W tej chwili te buty kosztują około dwieście pięćdziesiąt, coś takiego, dwieście pięćdziesiąt złotych i wydaje mi się, że to jest fajna alternatywa takich sneakersów streetwearowych w porównaniu do, do innych, wydaje mi się, marek, które kształtują się tak na granicach trzystu złotych około. Więc tak, dla mnie gigantycznym plusem tych butów jest to, że one są wykonane z cienkiej tkaniny, wytrzymałej oczywiście bardzo, ale cienkiej, więc idealnie się nadają na ciepłą pogodę, na lato. Materiał też jest oddychający, także cyrkulacja powietrza jest bardzo fajna w tych butach. Dodatkowym plusem jeszcze według mnie jest to, co odróżnia te buty od na przykład butów ze skóry czy z ekoskóry, to to, że nawet jeżeli nam się zagina ten materiał tutaj przy chodzeniu, to wiadomo, że przy skórzanych czy ekoskórzanych butach te zagięcia zostają, a na takim materiale nie. Łatwo się też go czyści wodą yy, i szczoteczką, po prostu. Yy, dodatkowym, według mnie, kolejnym właściwie plusem, sorki za podeszwy, <laughs> ale już w nich chodziłam, nie są zbyt piękne w tym momencie, jest to, że właśnie podeszwy, te brudne podeszwy, wykonane są z jakiejś takiej bardzo lekkiej yy, i elastycznej pianki, więc one Zarówno świetnie się zginają, więc są elastyczne, dopasowują się, kiedy chodzimy, jak i to, że są właśnie bardzo lekkie te buty. Będę je podrzucać, żeby Wam pokazać. Są leciuteńkie, praktycznie nie czuć ich na stopie. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to rozmiarówka wydaje mi się jest w miarę, w miarę okej. Teraz tak patrzę do góry i się zastanawiam, bo na przykład te buty kupiłam w rozmiarze trzydzieści siedem i jedna trzecia. Tak, Adidas ma właśnie taką rozmiarówkę. Mierzyłam też trzydzieści osiem, ale to, czyli to jest taki stały jakby rozmiar, który ja zazwyczaj noszę we wszystkich płaskich butach, ale były troszeczkę luźne, więc wybrałam po prostu mniejsze i one wbrew temu, co zazwyczaj biorę, tak jakby, nie mają tej różnicy pół milimetra od, od mojej stopy, nie są pół milimetra większe, są troszeczkę bardziej dopasowane, ale noszą się bardzo dobrze, o dziwo. Aczkolwiek muszę przyznać, że za pierwszym razem, jak je założyłam, popełniłam kardynalny błąd, jaki, <laughs> jakiego nie powinnam popełnić generalnie. Ale po prostu założyłam do nich takie skarpetki bardzo niskie i obtarły mnie w tej części, więc wiadomo, że każde nowe buty muszą się troszeczkę jednak dostosować do stopy, nawet może adidasy, jak się okazuje. Kolejną rzeczą, którą Wam chciałam powiedzieć, to jest, o której Wam chciałam opowiedzieć, to jest ta wkładka wewnętrzna. Reklamowana jest jako taka, która się podobno nie odkształca. Tego nie jestem w stanie powiedzieć, czy, czy się odkształca, czy nie, ponieważ noszę je może od miesiąca, półtora. No na razie nic nie zauważyłam, żeby się złego działo. Natomiast ta wkładka też jest reklamowana jako wkładka antybakteryjna. No i design, sam design, ja akurat wybrałam właśnie te błękitne buty, takie baby, baby blue w łączkę, kwiatuszki, floral, jak kto woli. I generalnie powiem Wam, że tak naprawdę hmm, może te buty nie były mi niezbędne do życia, niezbędne do szczęścia, ale właśnie urzekł mnie ten młodzieżowy design. Markę teraz reklamuje Adidas Neo Selena Gomez i marka jest generalnie skierowana do młodzieży od, z tego co czytałam na stronie Adidasa, od szesnastu do dwudziestu pięciu lat, no ale jak widać troszeczkę więcej mam lat, a jednak e, pasują mi te buciki. Czy buty mają jakieś minusy? Tak się zastanawiam. Jedyny minus dla mnie, o jakim mogłabym powiedzieć, to jest to, że nie nadają się do... nie są przeznaczenia takiego stricte sportowego, o czym mówiłam na początku, ale generalnie nie kupowałam ich po to, kupowałam właśnie do, tak powiem, streetwearu, o, po <laughs> prostu. Ponieważ do, do ćwiczeń, do sportu mam inne adidasy, które już Wam kiedyś pokazywałam, takie fajne multisporty. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o adidasy. A jutro opowiem Wam troszeczkę o innych butach, e, takich, które same mnie zaskoczyły. A teraz włączył się mój budzik, bo jest godzina <laughs> dwudziesta pierwsza. Do zobaczenia, pa!